Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy muzyki. I muzyków w tym programie było naprawdę wielu, ale dziś gość szczególny, bo jakby nie patrzeć, kapelmistrz Jasnogórski, no to proszę Państwa, mocna pozycja. Gościem moim i Państwa Marek Piątek. Dzień dobry, Marku.
Witam Cię, Wojtku, i witam wszystkich serdecznie oglądających ten program.
Ja powiem Ci, że jak słyszę słowo kapelmistrz, to od razu się uśmiecham. Raz, że w słowie jest mistrz, a też jest kapela, także do tańca i do różańca.
Tak? Tak jest.
Marku, zanim w ogóle o tej twojej profesji, cykl rządzi się swoimi prawami, muszą paść pytania, które zawsze padają, więc lecimy z tym koksem. Częstochowianin.
Wojtku, powiem tak. Czuję się częstochowianinem od 1969 roku. W tym roku moi rodzice sprowadzili się do Częstochowy z całą rodziną, a przybyli z małego miasteczka Głogów Małopolski na Podkarpaciu.
Aha.
Tak, i tutaj żeśmy właśnie w tym roku, który wymieniłem, osiedli tutaj na stałe.
Proszę. To, że ty jesteś muzykiem, no bo jakby nie patrzeć, to jest obciążenie dziedziczne, to znaczy, że w rodzinie byli muzycy?
Nie.
Nie.
I to jest właśnie dziwna sytuacja.
No, no.
Zupełny przypadek. Ja bardzo chciałem zostać lekarzem. Tak, interesowała mnie biologia, chemia.
Aha.
A tu nagle jedno wydarzenie sprawiło, że nastąpił zwrot w tym właśnie kierunku muzyki.
No, no. Ale co to było?
To była taka rzecz, że moi rodzice, kiedy przyjechali do Częstochowy, a mieliśmy mieszkanie trzypokojowe, wynajęli jeden mały pokój Pewnej osobie. Przypadek sprawił, że był to muzyk. Muzyk działający w Piotrkowie Trybunalskim, grającym na akordeonie. No ja bardzo lubiałem śpiewać, więc podśpiewywałem i on powiedział rodzicom, że ja mam słuch muzyczny. No to jak mam słuch muzyczny, to rodzice zaczęli zbierać pieniądze, kupili mi akordeon i on rozpoczął naukę mojej osoby na tym akordeonie. Ale trwało to pół roku, po czym powiedział tak. Stwierdzam, że on ma talent muzyczny. Poszedł sam do szkoły muzycznej, to wówczas była Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia.
No, no.
Jeszcze dyrektorem był pan Łukaszewski i załatwił, że miałem egzamin. Nie było to normalnie w roku szkolnym, tylko w trakcie roku szkolnego. I pan dyrektor Łukaszewski przesłuchał mnie i powiedział tak, on się nadaje do szkoły. Ale miałem 15 lat, więc już troszeczkę powiem, że do rozwoju muzycznego byłem trochę wiekowy.
No, no.
Zdałem egzamin i teraz najważniejsza rzecz. Jaki instrument? Od razu padło pytanie, a fagot? No to poszedłem zobaczyć ten instrument. No nie spodobał mi się od razu.
No.
Drugą propozycją była trąbka. Miłość od pierwszego wejrzenia. Ten instrument mnie po prostu pokochałem go wizualnie, no a później również jego dźwięk, jego możliwości grania na instrumencie.
Aha.
I rozpocząłem naukę od razu w szkole muzycznej drugiego stopnia na tejże właśnie trąbce. I tak się rozpoczęła moja kariera muzyczna, więc zupełny, zupełny przypadek.
Ty masz wiedzę, z czego mieli chleb twoi dziadkowie, pradziadkowie?
No moi dziadkowie, no to byli, tak mi ciężko powiedzieć, bo również wywodziliśmy się ze wsi, prawda? Więc na pewno byli rolnikami, również z małego miasteczka, tak jak mój tatuś pochodzi właśnie z tego Głogowa Małopolskiego.
Rolnikami.
Dwóch dziadków zupełnie nie pamiętam, babcię tak.
To jest dość odpowiedzialna funkcja, nawet nie dość, ale bardzo, kapelmistrz jasnogórski. Wiesz, no muszę zapytać, jak zostaje się kapelmistrzem jasnogórskim?
Tak. Powiem ci w ten sposób, że ta droga jest długa.
No. Długa, <laughs> tak podejrzewam.
Długa. I tutaj również na pewno decyduje wiele, wiele różnych aspektów.
Aspektów.
Tak. Natomiast mój pierwszy kontakt, to sięgnę do tego roku 1969 roku, kiedy poszedłem z moją mamą na Jasną Górę do kaplicy Matki Bożej Jasnogórskiej, usłyszałem te fanfary, a więc mocno dudniący kocioł i ta stara królewska, która rzeczywiście wyciska łzy u ludzi.
No, no. Tak.
Nigdy nie myślałem, że potem ja będę odpowiadał za granie, za hołdowanie, za pielęgnowanie tejże tradycji grania tych intrad jasnogórskich.
No.
A więc tak, szkoła muzyczna, ten drugi stopień musiałem skończyć. Potem Akademia Muzyczna w Katowicach.
W Katowicach, Szymanowskiego Karola.
Tak jest. Potem nauka w szkole muzycznej.
No.
I teraz, jako belfer, tak.
Jako belfer.
I kontakt z jedną osobą, z pedagogiem uczącym w tej szkole, był to profesor Alfred Stępniewski, który był kapelmistrzem na Jasnej Górze.
No. Aha, czyli w ten sposób.
Tak jest. I jakoby ja jestem jego, wybranym przez niego następcą.
Następcą.
Ale zanim to się stało, to ja wiele lat grałem jako członek Orkiestry Jasnogórskiej, jako intradzista, który pomagał również ojcom, braciom Paulinom w czasie grania tychże intrad jasnogórskich.
No. Ale Marek, to jest tak, że będziesz miał ten przywilej, że za kilka lat ty też wyznaczysz? Znaczy, bo wiesz, no.
Wiem, rozumiecie? No i tak na pewno myślą ojcowie, prawda, że powinniśmy wyznaczyć, bo no wiadomo, że czas leci, prawda, lata lecą, ale my nie wiemy, ile będziemy pracować, na ile nam zdrowie pozwoli, prawda, więc dobrze byłoby też przygotować.
Aha. Tak.
Myślę, że ja to uczynię, że chciałbym też pokazać, czy wyznaczyć osobę, która będzie przede wszystkim odpowiedzialna za to zadanie, bo najważniejszą rzeczą to jest ta odpowiedzialność, bo to musi być, to jest dzwonek, sygnał musi być.
No. No, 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 no. Aha.
To nie może być zawalone, więc przez tyle lat nigdy, nigdy, w cudzysłowie mówiąc, nie zawaliłem.
Tak. No. Nie, ja muszę Państwu, wchodzę w zdanie, muszę Państwu powiedzieć, że 2 tygodnie temu dzwoniłem do Marka, prosząc go, żeby przyszedł do programu.
Więc no, <laughs> tak.
No i Marek mówi, że ma bardzo dużo innych obowiązków, ale że zadzwoni przed tym spotkaniem, jeszcze potwierdzi. I proszę sobie wyobrazić, biorę telefon i chcę do niego dzwonić, patrzę, Marek dzwoni i mówi: Wojtek, jestem, wszystko. Ja mówię, o, solidna firma. To jest ja, to jest bardzo, wiesz, no, no,
Ale Wojtku, przepraszam, przeszkodziłem, ale powiem Ci jedną rzecz bardzo ważną i to muszę wspomnieć. Właśnie, że jeszcze ten kierunek w stronę klasztoru jasnogórskiego, to jeszcze w pewnym stopniu wyznaczyły mi dwie osoby, a właściwie kontakt z tymi ludźmi.
no.
I wspominam już zmarłego w 1988 roku pana, tak, no to był oczywiście wówczas mój kolega, starszy kolega, Alojzy Kubicki. On prowadził orkiestrę w Elaneksie, dętą, ale był również trębaczem Filharmonii Częstochowskiej. I w tym Elaneksie poznałem Tadeusza Kupczyka. Państwo go na pewno dobrze znacie, bo Tadek grał w Five O'Clocku. Więc doskonały, już nieżyjący, już od 3 lat nieżyjący, doskonały jazz tradycyjny, doskonały klarnecista.
No, no, no.
I oni mieli bezpośredni kontakt z panem Alfredem Stępniewskim, bo to byli, można powiedzieć, jego uczniowie.
Mhm.
Pan Stępniewski prowadził orkiestrę dętą i oni razem z nim grali.
Tak.
I oni również, jak gdyby, tą moją osobę popierali. A więc również dzięki tym panom, tym moim kolegom, no i przede wszystkim wskazanie pana Alfreda Stępniewskiego, no, wskazało moją osobę na to, że będę kapelmistrzem jasnogórskim.
Aha. Mhm.
Ale od razu powiem Ci, Wojtku, że kapelmistrz jasnogórski, tak, jest to zaszczyt, bo jestem człowiekiem wierzącym, a więc
Mhm. Mhm.
no jest to, powiedzmy, taka funkcja i z serca, prawda, i z wiary.
Mhm.
Tak bym to powiedział.
Tak.
Ale przede wszystkim jestem pedagogiem. To jest dla mnie, jestem pedagogiem.
Aha. Ale cały czas w szkole?
Tak, i o dziwo teraz proszę zobaczyć, że w szkole muzycznej, na początku w szkole pierwszego i drugiego stopnia nie było zespołu szkół muzycznych, a w tej chwili zespół szkół muzycznych imieniem Marcina Józefa Żebrowskiego, skrzypka, który prowadził Kapelę Jasnogórską.
No. Aha, o, czyli.
Ale to jeszcze nic, więc tutaj, i to jest ta funkcja dla mnie najpiękniejsza.
Mhm.
Dlaczego? Że kształcę, mam możliwość kształcenia dzieci od małego, czyli od pierwszej klasy, powiedzmy cyklu sześcioletniego czy czteroletniego, aż do dyplomu muzycznego.
Tak. Muzycznego.
I owoc, czyli ci uczniowie, którzy później idą na akademię muzyczną, dzisiaj uczą na tych akademiach, bo i grają w najlepszych orkiestrach w Polsce.
No. Aha.
Na przykład dwóch trębaczy pierwszych gra w Narodowej Orkiestrze Polskiego Radia i Telewizji w Katowicach. To są moi uczniowie.
Pięknie. Powiedz mi, Marku, bo ja tak miałem jakichś muzyków, którzy w tej orkiestrze jasnogórskiej grali i oni mi powiedzieli, że czasami jest tak, że ledwo się tam wszyscy mieszczą.
I to jest dla mnie największy zaszczyt.
Szczególnie chyba w okresie świąt wielkanocnych, że najwięcej grających osób to jest ile?
Tak.
Jeżeli gramy na szczycie jasnogórskim, czyli tu jak są błonia jasnogórskie, na dworze, prawda, na zewnątrz, to ta orkiestra liczy 30 do 35 osób.
No, no, no.
Ale w wymiarze koncertowym, ponieważ mamy jeden koncert w roku, to jest
Bo, no, no,
ostatnia sobota stycznia, dochodzi do 50 osób. Ponieważ gramy potężne utwory, koncertowe, muzyka filmowa, no składy olbrzymie, wtedy no rzeczywiście na tej bazylice, na tym ołtarzu, no już się trochę nie mieszczą.
mhm. Jest nie da, no.
Również trzeba wymienić tutaj resurrekcję, prawda?
Tak,
Bo orkiestra też musi w pełnym składzie, gramy Alleluja, Händla o 6 rano, no to jest pobudka dla wszystkich, ale uwielbiam no, tam właśnie akurat uroczystość.
tak. O, dobrze. Gotujesz?
Uwielbiam.
Tak? Czyli kuchcisz.
Gdybym nie był muzykiem, byłbym kucharzem, mówię od razu.
Byłbyś kucharzem. <laughs>
I zawsze dzieci mówią, tata, gołąbki, bigos, galareta, więc tradycyjne potrawy polskie.
Aha, polskie.
Nie piekę.
Pięknie. Nie pieczesz, ale gotujesz.
<laughs> Tak, ale uwielbiam, tak, gotować. Tak.
Dobrze, no muzyka trębacza, zapytam o muzykę, jeżeli byś miał, no wiadomo, że klasyczna i tak dalej, ale jeżeli byś tak miał sprecyzować swoje gusta muzyczne, to czego tak najlepiej lubisz słuchać?
Bliska sercu jest muzyka klasyczna.
Masz, no,
Tak, ponieważ ja grałem 21 lat jako trębacz Filharmonii Częstochowskiej.
klasyczna, tak.
Tak, zanim poszedłem na Jasną Górę, na to stanowisko kapelmistrza Jasnogórskiego, to byłem muzykiem Filharmonii Częstochowskiej, muzyka klasyczna.
Mhm, mhm.
Ale jeżeli się pytasz o taką stronę praktyczną, do słuchania muzyka filmowa.
Filmowa jednak.
Tak jest.
Ennio Morricone i
Tak jest, oczywiście. Williams, tak i tak dalej, i tak dalej.
te sprawy lecą.
Zresztą też gramy bardzo często też tą muzykę.
Tak, bo no piękna.
Tak.
Dobrze, jest czas na czytanie książek?
Wojtku, i od razu muszę się przyznać, nie czytam.
Nie.
Ja uwielbiałem czytać książki. Jaką, nawet to możesz się lekko uśmiechnąć i Państwo, bo ja czytałem, uwielbiałem czytać mitologię grecką.
No. O proszę.
Tak jest. I libretta operowe. Są przepiękne i ciekawe.
Mhm.
I powiem, że lubiałem czytać, ale drodzy Państwo, ja wychodzę na 8 godzinę rano i wracam po 20.
No.
Także <laughs> tych obowiązków trochę mam i po prostu nieraz wolę sobie usiąść, zjem kolację, też są jakieś, prawda, rzeczy, dokumenty ze szkoły do wypełnienia, inne rzeczy.
<laughs> No, no, no. To.
Pisanie nut. Teraz już mamy o dziwo mniej pracy, bo jest ksero, ale kiedyś pisanie nut, ręka odpada.
No. O ja,
To jest. I to eliminowało to czytanie, prawda? Aczkolwiek mam nadzieję, że będę czytał książki.
że wróci. No, bardzo bym ci tego życzył, bo to jednak jest przeniesienie do innego świata.
Tak. No, ja również sobie, <laughs> tak. To jest coś pięknego, tak. Tak jest.
O film zapytam, jest jakiś film taki ważny dla ciebie?
Tak. I tu też będę śmieszny.
No.
Wszyscy wiedzą. Myślę, że moi koledzy, a szczególnie rodzina.
Mhm.
To jest Janosik z Markiem Perepeczką.
Aha. Aha.
Uwielbiam. Ten film tak mi przypadł do gustu. On tam był taki klimat piękny, prawda?
No, no. Tak.
I to no coś pięknego, więc i on jest w moim sercu. I stare kino.
Aha, i stare kino.
Stare kino, dawne, jak właśnie teraz mniej się tego pokazuje, ale kiedyś to stare kino w tej telewizji polskiej uwielbiam też, te właśnie filmy.
No, pamiętam, oczywiście. Ja ostatnio obejrzałem film Dyktator Chaplina i po prostu byłem zauroczony. Raz, no, ta, no, komedia taka, no, to z wydźwiękiem.
Taka komedia, tak? No to nie.
Podobno Adolf Hitler, <laughs> jak obejrzał ten film, to po prostu chciał go zamordować. No, ale polecam Dyktator.
Ja mówiłem o tym, że komedia, bo chciałem wspomnieć braci Marx, bo te filmy oglądałem fantastyczne, są fantastyczne.
No. Aha, tak, no.
Komedie również. Ta forma bardzo lubię.
Mhm. Znak zodiaku?
Koziorożec.
O, proszę, uparty.
I pracowity.
<laughs> I pracowity.
Tak jest.
Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy? Jeżeli już?
I teraz powiem Ci szczerze, co mam w sercu.
No.
Święta Bożego Narodzenia do pewnego czasu. Od czasu, kiedy zacząłem pracować, miałem 40 lat, w klasztorze jasnogórskim zdecydowanie święta wielkanocne.
Aha, zmieniło się.
To czuję inaczej. Tam jest atmosfera rodzinna, wiadomo to, ale jeżeli chodzi przedmiot tej odczuć moich jako człowieka wierzącego, to święta Wielkanoc, Zmartwychwstanie Pańskie.
No, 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 no. Mhm. Mhm. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty w ogóle na obecną chwilę postrzegasz to miasto? Bo no, różnie tutaj ludzie się wypowiadają. Jedni psiaczą, że klasztor jest dla siebie tylko zamknięty na górze, że miasto z tego nic nie ma.
Mhm.
Inni znowu, że wyludnia się i ogólnie rzecz biorąc, to te zdania na temat tego miasta są podzielone, tak pół na pół.
Tak, tak jest.
Plus, minus. Jak w twoim przypadku jest?
I Wojtku, widzisz, i tu się stykam ja również z tymi właśnie różnymi opiniami.
No.
Jak ja to traktuję? To miasto mi dało prawie wszystko.
Ja jestem człowiekiem emocjonalnym, biorę bardzo emocjonalnie.
Mhm.
I dziękuję za to, że mam możliwość pracowania tutaj, w szkole, w Liceum Norwida, 38 lat, w szkole muzycznej, w Filharmonii Częstochowskiej, w Klasztorze Jasnogórskim.
Mhm.
Ja znam swoje obowiązki, szanuję opinie ludzkie, ale mam tą wielką wdzięczność.
Mhm.
Dla mnie, tak jak powiedziałem, czy ty, to zapytałeś, czy ty się czujesz częstochowianinem? Tak, od tego roku, kiedy zamieszkałem, tak. Ale uwierz mi, z biegiem lat, każdy rok następny to wzmacnia u mnie poprzez życie to moje w tym mieście, poprzez naukę i poprzez pracę.
Mhm. Mhm.
Jestem wdzięczny za to miastu i ludziom, którzy ze mną to wszystko również czynią.
Czyli pozytywnie.
Pozytywnie jestem zaszczycony, tak, że tutaj ja w tym miejscu jestem.
<laughs> Optymista.
Zawsze takim byłem patriotą lokalnym, prawda?
Aha.
Ale aczkolwiek mieszkam teraz w Mykanowie, więc jestem również mykanowianinem i tam również, Wojtku, działam, bo 25 rok uczę młodzież w tej orkiestrze młodzieżowej w Mykanowie, gdzie Krzysiu Witczak prowadzi tą orkiestrę.
Aha. Wianinem, tak. Mhm. O proszę.
25 rok.
Pięknie.
Tak.
Czego życzyć już tak na koniec?
Wojtku, no oczywiście, tak jak ja Tobie życzę i Państwu, tak samo również i sobie.
Zdrowia, nie?
Radości życia. Żebym tej radości, którą mam z wykonywania tych obowiązków, no bo przecież, no mi się wydaje, że bez tego to człowiek by nie dał rady.
Mhm.
Tej energii, która jest, żeby mi jej jak najwięcej zostało, bym mógł dalej to kontynuować.
No to.
Może w mniejszym zakresie, bo to już lata też lecą, ale jednak bym mógł dalej służyć no, ludziom, młodzieży, prawda, którą kształcę, a uwielbiam to robić.
Mhm. Mhm. Uwielbiasz. No i fajnie, bo to jesteś szczęśliwym człowiekiem.
Tak. No i pielgrzymom też w klasztorze jasnogórskim, będąc tym kapelmistrzem. Tak, no trójka dzieci, wspaniałych też muzyków, no.
O, <laughs> ale jeszcze muszę zapytać, ty, tym kapelmistrzem jesteś ile lat już?
Tak. 25 rok jestem kapelmistrzem.
25 lat?
20 teraz w tym roku rozpocząłem 25 rok.
Aha, pięknie, no, no,
Ale Wojtku, powiem Ci ciekawostkę. My, muzycy jasnogórski, których może tu na pewno gościłeś, i młodsi, i starsi, no i tutaj bardzo dziękuję za to, że są cały czas ze mną.
tak, tak.
Nigdy mnie nie zawodzą i są. I to coś wspaniałego. Kapelmistrza nie ma bez muzyków, prawda?
No nie ma oczywiście, no cóż.
No jasne, oczywiście tak. Więc to jest bardzo istotne. Ja im za to całym sercem dziękuję. Ale my w klasztorze jasnogórskim liczymy swoje lata pracy, czyli tak zwany staż, poprzez pryzmat Pawełek Jasnogórskich, czyli tych nowen, uroczystości, które są świętem ku czci świętego Pawła Pustelnika, patrona zakonu paulińskiego.
No,
I Wojtku, teraz uwaga.
mhm, no tak.
W tym roku grałem 49. Pawełki. Jestem najdłużej grającym Ponieważ grałem od 16 roku życia z panem Stępniewskim jako muzyk jasnogórski, a od 2000 po jego śmierci pierwszego roku, 1 stycznia, zostałem kapelmistrzem i już 25 lat. Czyli tak jestem związany z tym klasztorem.
Szmat czasu, dobrze.
No szmat! No.
Życzę zdrowia,
Ja również tobie.
no co, energii i czerpania radości z tego, co do tej pory robisz, bo raz, że to jest już z jednej strony historia, a z drugiej piękna historia. Proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć? Gościem moim i Państwa kapelmistrz Jasnogórski od 25 lat, najdłużej grający muzyk w Orkiestrze Jasnogórskiej, bo za rok będzie 50 lat, <laughs> jakby nie patrzeć.
Tak jest.
Marek Piątek. Jeżeli chcielibyście Państwo go ugościć, to gołąbki albo schabowy z kością i puścić muzykę filmową, na pewno się chłop ucieszy. No i cóż, no pedagog, kapelmistrz jasnogórski, no i w ogóle bardzo sympatyczny gość. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, życzę zdrowia i Państwu wszelkiego dobra.
I tu machamy. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was.
I również pozdrawiam całym sercem.
Pa, pa.